Wyobraź sobie przez chwilę, samolot uziemiony od lat, dokładnie sprawdzany pod każdym względem, nagle staje się nadzieją całej branży. Dokładnie to dzieje się obecnie z modelem 737 MAX firmy Boeing. I uwierz mi, to, co dzieje się za kulisami, wykracza daleko poza zwykłą certyfikację techniczną. Podczas gdy oglądacie ten film, inżynierowie Boeinga toczą najważniejszą bitwę w swojej karierze. Bitwę, która może na nowo zdefiniować równowagę na światowym rynku lotniczym. Ale uwaga, jeden błąd, jedno przeoczenie i wszystko się zawali. Co więc naprawdę się dzieje? Dlaczego FAA, amerykańska agencja federalna znana ze swojej niezwykłej rygorystyczności, w końcu zaczyna dostrzegać promyk nadziei? Istota problemu mieści się w trzech słowach. System przeciwoblodzeniowy silnika. Brzmi technicznie, niemal nudno, prawda? Nic bardziej mylnego. System ten, który ma chronić silniki przed oblodzeniem na dużych wysokościach, okazał się prawdziwym koszmarem. Podczas testów rozwojowych inżynierowie odkryli coś niepokojącego. Nadmierne przegrzanie, które groziło zniszczeniem kompozytowej konstrukcji wlotu powietrza do silnika. Wyobraź sobie, system ochronny, który sam staje się śmiertelnym zagrożeniem. To tak, jakby zainstalować gaśnicę, która może podpalić twój dom. Boeing nie miał innego wyboru, jak tylko zacząć wszystko od nowa. Tysiące godzin pracy, miliony dolarów zainwestowane, całkowita zmiana projektu, ale problem polega na tym, że w nowoczesnym lotnictwie, zwłaszcza po tragediach, które wstrząsnęły Boeingiem, obietnice nie wystarczają. FAA wymaga konkretnych, niepodważalnych dowodów uzyskanych w rzeczywistych warunkach. Każdy lot testowy staje się egzaminem pod wysoką presją, a każda zebrana informacja musi odpowiedzieć na fundamentalne pytanie: czy ten nowy samolot jest naprawdę bezpieczny? W międzyczasie presja rośnie. Linie lotnicze na całym świecie desperacko czekają na swoje samoloty. United Airlines, Ryanair, American Airlines. Wszystkie mają setki zablokowanych zamówień. Samoloty są gotowe, opłacone, ale pozostają unieruchomione w hangarach Boeinga, niemożliwe do dostarczenia. To ogromna strata finansowa. Każdy miesiąc opóźnienia oznacza dziesiątki milionów dolarów strat. Ale cofnijmy się w czasie, ponieważ ta historia miała zwroty akcji godne thrillera. W 2023 roku Boeing z dumą ogłasza, że znalazł rozwiązanie. Cel: styczeń 2024 roku. Termin nadchodzi i nic. Inżynierowie nie skończyli pracy. Co gorsza, w lipcu 2024 roku wewnętrzne dokumenty ujawniają, że proponowane rozwiązanie po prostu nie działa. Dyrektor generalny Kelly Ortberg musi więc publicznie przyznać się do porażki. Całkowita przebudowa zostaje porzucona. Trzeba zacząć wszystko od nowa, stosując radykalnie inne podejście. Dlaczego doszło do takiej porażki? Ponieważ zmiana systemu przeciwoblodzeniowego jest jak operacja na otwartym sercu na pacjencie przytomnym.
Obszar wokół wlotu silnika jest niezwykle wrażliwy. Najmniejsza zmiana modyfikuje przepływ powietrza, wpływając na osiągi silnika turboodrzutowego LEAP 1B firmy CFM International. Jest to równowaga aerodynamiczna o milimetrowej precyzji, gdzie każda zmiana pociąga za sobą 10 innych. Natychmiastowy rezultat. Certyfikacja przełożona na rok 2026. A co z modelami MAX 8 i MAX 9, które są już w eksploatacji? FAA nakłada drastyczne ograniczenia eksploatacyjne. Piloci mogą aktywować system przeciwoblodzeniowy tylko wtedy, gdy faktycznie wykryją warunki oblodzenia. Jest to poważne ograniczenie operacyjne, które komplikuje życie załogom i zmniejsza elastyczność linii lotniczych. Ale nie wszystko jest czarne. W ostatnich miesiącach coś się zmieniło. Boeing i FAA odbyły wiele spotkań, wchodząc w tak zwaną fazę decydującą. Przyjęto szczegółowy plan certyfikacji, wystarczająco wyczerpujący, aby zbadać każdy zakątek nowej konstrukcji. Nie jest to już kwestia obietnic, ale wykazania się faktami, rzeczywistymi danymi lotniczymi, ciągłymi testami, pod nadzorem, całkowitą przejrzystością. A potem nastąpił ten telefon. 17 października 2025 roku Kelly Ortberg odebrała telefon od Briana Bedforda, szefa FAA. 5 minut rozmowy, które zmieniły wszystko. Boeing otrzymał pozwolenie na zwiększenie tempa produkcji do 42 samolotów miesięcznie. 4 dodatkowe samoloty, wydaje się to śmieszne? W rzeczywistości jest to ogromny sygnał. Boeing odzyskał część utraconego zaufania. Linie montażowe w Renton ożywają, dostawcy zaczynają odetchnąć, tysiące pracowników wracają na swoje stanowiska. Cel na koniec 2026 roku: 53 samoloty miesięcznie. Liczba, która może całkowicie zrównoważyć światowy rynek. Podczas gdy Boeing był w trudnej sytuacji, Airbus dominował bezkonkurencyjnie dzięki swojej rodzinie A320neo, produkując ponad 55 samolotów miesięcznie. Linie lotnicze po prostu nie miały wyboru. Ale teraz Boeing powraca dokładnie w momencie, gdy branża tego desperacko potrzebuje. Popyt gwałtownie rośnie w Indiach, Azji Południowo-Wschodniej i na Bliskim Wschodzie. Airbus nie jest w stanie nadążyć, dławiony przez wąskie gardła w łańcuchu dostaw, szczególnie w zakresie silników i komponentów elektronicznych. Linie lotnicze stoją przed dylematem: czekać na Airbusa przez lata lub dać Boeingowi drugą szansę. I tu na scenę wkracza MAX 10. Samolot ten jest strategiczną bronią Boeinga, bezpośredniego konkurenta Airbusa A321neo. Większa pojemność pasażerska, lepsza efektywność energetyczna, zaprojektowany specjalnie do połączeń o dużej gęstości. United, Ryanair, Delta. Wszyscy z niecierpliwością czekają na ten model. Niektórzy złożyli ponad 100 zamówień, inni 50. Jest to brakujący element układanki, który pozwoliłby Boeingowi wreszcie uzupełnić całą gamę modeli MAX, od najmniejszych do największych. Wszystko zależy teraz od ostatecznego rozwiązania problemu przeciwoblodzeniowego.
Po certyfikacji nowy system zostanie wdrożony w całej istniejącej flocie na całym świecie, eliminując obecne ograniczenia operacyjne. Piloci odzyskają elastyczność, linie lotnicze wydajność, a Boeing wiarygodność. Branża wstrzymuje oddech, ponieważ za tymi liczbami i specyfikacjami technicznymi kryje się kwestia zaufania. Czy Boeing naprawdę może się zmienić? Czy wyciągnął wnioski z przeszłych tragedii? Odpowiedź na to pytanie zadecyduje nie tylko o przyszłości tego legendarnego amerykańskiego producenta samolotów, ale także o równowadze światowego transportu lotniczego w nadchodzącej dekadzie.